Kochani, kontynuujemy naszą okołoświąteczną, prześmiewczą serię dotyczącą polityków koalicji rządzącej. Po tym jak w Wigilię usłyszeliśmy bardzo słabe wykonanie kolendy wśród nocnej ciszy w wykonaniu pana premiera Donalda Tuska i członków Rady Ministrów,
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
możemy pośmiać się z innych rzeczy, a dokładniej z pana prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego, który postanowił uraczyć w święta internautów serią zdjęć w plenerze, w górach. Moi drodzy, Trzaskowski nawet pompki robił. Ja nie wiem, czy Trzaskowski tak zazdrości temu Karolowi Nawrockiemu, że ten ciśnie stówę, robi nogi, robi pompki, podciąga się na drążku, że też postanowił pokazać, że należy pompki robić i to wszystko uraczył takim naprawdę dziwnym wpisem. Jak dla mnie to nie jest śmieszny wpis, choć chyba według Trzaskowskiego pewnie miał być śmieszny. Za chwilę wam go przytoczę. I tutaj też mamy pewne nieporozumienie, moi drodzy. No bo jeszcze w Wigilię Trzaskowski ubierał stół wigilijny, a już dzień później jest w górach, w Beskidzie Śląskim, na wyjeździe. To jednak te święta tradycyjne w domu, panie Trzaskowski, czy jednak nic nie gotujemy i wyjeżdżamy na święta do hotelu? W tym nie ma oczywiście nic złego, ale robi pan coś pod publikę, czy nie? I o tym w nowym materiale zostańcie do końca. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. I jak zawsze króciutko proszę o cztery rzeczy. O łapki w górę i o komentarze dla zasięgów. O jak najdłuższe oglądanie naszych filmów, bo to pozytywnie wpływa na algorytm. Oglądajcie najlepiej do samego końca i o subskrypcję. Daj suba na złość Tuskowi, buduj wielkie konserwatywne kanały na polskim YouTubie. Wspierasz nas w ten sposób. Dziękuję wszystkim subskrybentom. Jest już nas tutaj niemal na tę chwilę 105 tysięcy, a może nawet już w tej chwili jest 105 tysięcy, jak oglądacie ten materiał. Dziękuję wam wszystkim. Moi drodzy, to co? Jedziemy do Rafała Trzaskowskiego. Ja tutaj wam powiem, o co mi chodzi, dlaczego to jest śmieszne. Zresztą internet to zauważył i pod tymi postami na Xie Rafała Trzaskowskiego jest pełna masa po prostu drwin. Tak? Można nawet powiedzieć, chce być prezydentem, a został memem Rafał Trzaskowski. No cóż, no tak to jest, jak coś się robi sztucznie, jak kogoś się próbuje naśladować, moi drodzy, no bo zacznijmy od tego, tak, jedźmy tak. 24 grudnia w Wigilię ukazuje się taki filmik, a może go zobaczcie, albo nie, nie, oszczędzę wam, nie oglądajcie go, ja wam go opowiem, tak? Idzie Rafał Trzaskowski, podaruję wam tego, tak, bo to nie ma sensu. Idzie sobie Rafał Trzaskowski w Wigilię, publikuje taki filmik z choinką, niesie tę choinkę, tu się potem naprawił, no bo razem z małżonką szykuje wigilijny stół i w ogóle tam sobie wszystko ubierają, życzą wesołych świąt. Poprawił się, bo pamiętamy, Podczas świąt wielkanocnych siedział przy stole, a żona lepiła. <laughs> I wtedy wszyscy zaczęli krytykować Trzaskowskiego. No panie, co to ma być? Kobieta przy garach, a chłop siedzi, że to nie nowoczesne i tak dalej. Oczywiście to są wszystko rzeczy absurdalne, ale Trzaskowski sam się w to wpakował, tak? No bo opowiada o tych równości kobiet, o tym, jak to w ogóle trzeba kobiety wspierać, no a on se siedzi, pije kawkę, kobieta przy garach, tak? No to tym razem się naprawił na tym filmiku, on siedzi, on pomaga żonie ubierać stół. No i to było w Wigilię 24, ale już 25 w dzień, czyli albo wyjechali rano 25, albo już w Wigilię wyjechali do Beskida Śląskiego, bo mamy zdjęcia zapozowane w dzień, w słońcu i tutaj już wam pokażę te zdjęcia, bo zdjęcia to zawsze nie filmik, to jest coś innego. Zobaczcie, pozuje z małżonką w słońcu, nie ma jak Beskid Śląski, pisze Rafał Trzaskowski, godzina biegania pod górkę po śniadaniu świątecznym. A? Czyli co? Czyli wyjechali w Wigilię wieczorem. Wyjechali w Wigilię wieczorem albo z samego rana, żeby zdążyć na śniadanie, ale wątpię, ale wątpię. No nieważne. I dalej mamy kolejne zdjęcie, na którym widać, jak Trzaskowski robi pompkę. I napisał tak. I kochani, pamiętajcie przed kolacją. Dla tych, co za dużo zjedli, najlepsze pompki. Doktor Rafał Trzaskowski i uśmiech. Ja nie wiem, chłop chce być jak Karol Nawrocki? Co? Czy Karol Nawrocki, gdyby chciał teraz naśladować Rafała Trzaskowskiego, to może powinien wziąć swoją małżonkę pod pachę, ubierać kaszkiecik, tutaj bagietkę, tu wino i chodzić i mówić po Warszawie bonjour, bonjour, bonjour i nie wiem, czytać lektury po francusku? No nie, no takich rzeczy się nie robi. Trzaskowski, którego nigdy nie widziałem, żeby pompkę zrobił, albo biegał, albo cokolwiek takiego, no nagle robi pompki, pozuje do pompki i moi drodzy, zobaczcie zdjęcie tej pompki. Ja zrobiłem trochę pompek w swoim życiu. Jako osoba aktywnie trenująca na siłowni, powiem wam tak, tak się pompek nie robi. Znaczy, nie da się zrobić tak pompki. Co to jest za pompka? To jest nieprawidłowo robiona pompka, czyli widać, że ten chłop po prostu zapozował chyba do pompki, a nie robił pompki. No i po co to takie? No po co? Co to ma pokazać, moi drodzy? Post zobaczyło na X już teraz, moi drodzy, 1,5 miliona ludzi. I ludzie generalnie tak, po pierwsze też wypominają Trzaskowskiemu tą pozycję do pompki, wskazują, że odgapia, że ewidentnie chce też pokazać, że on jest sportowy, on promuje sport, on chce być jak Karol Nawrocki, czyli jak odgapia, to co to oznacza, moi drodzy? Nie idzie. No nie idzie ta kampania tak, jakby miała iść. Często mnie pytacie w naszych spotkaniach na żywo, czy Rafał Trzaskowski może zostać zmieniony.
Ja uważam, że nie. Bo nie ma go na kogo zmienić. Chyba że ta kampania będzie mu w styczniu tak słabo szła, że przed rejestracją list, i to tylko może takiego kandydata wymienić Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, bo zdążą zebrać podpisy pod nową kandydaturą. I tuż przed rejestracją list Donald Tusk uzna, biorę to na siebie, spróbuję wygrać, sam wystartuję. To tylko jest ten jeden scenariusz, bo nie wiem, na kogo jeszcze w ramach Koalicji Obywatelskiej można byłoby zmienić Trzaskowskiego, który, jak mówi, 5 lat się przygotował do tej kampanii. No co, na tego Sikorskiego jednak wtedy? No zobaczymy. Reasumując, uważam, że Trzaskowskiemu nie idzie. To wszystko wygląda źle. Kandydat na prezydenta, który jest wyśmiewany przez większą część internautów pod swoim postem, bo moi drodzy, nawet na teraz, jak ja to nagrywam, jak ja to kliknę, no to Tobiasz Bocheński. Trzeba pamiętać, że między byciem cool a obciachowym granica czasem bywa cieńsza niż gorset. Doktor Tobiasz Bocheński i Max Hibner. Właśnie zniszczyłeś narrację swoją, swojego sztabu i swojej... Dobra, tu nie będę, bo tu obraźliwe rzeczy, więc tutaj nie będę tego. Gratulacje Bronisławie Harris. Mina Trzaskowskiego jest przybliżana, że jest taka jakaś napuchnięta, że tu wszystko mu idzie źle. Znaczy, tu w większości są rzeczy negatywne. Zresztą, o, zobaczcie, tutaj jest ta przybliżona mina. No, czy tak wygląda człowiek, który robi pompki, żeby spalać kalorie? Nie, tak wygląda człowiek, który na siłę jakoś zapozował, jest w okolicach 50 i ledwie potrafi wytrzymać w tej pozycji. Więc tu jest większość rzeczy, kochani, negatywna. Więc to chyba nie wychodzi. No nie wychodzi to Trzaskowskiemu. O, i jest też piękny mem, jak Trzaskowski niesie pralkę. To też zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Jak oceniacie tę kampanię Rafała Trzaskowskiego? Czy to jest pozytywne, czy negatywne? Dajcie znać w komentarzach, wyraźcie swoją opinię i szeroko dyskutujmy, bo przed nami bardzo ciekawe 6 miesięcy kampanii prezydenckiej. Będziemy to omawiać na żywo, a kto wytrwał na sam koniec, ja zobaczę w komentarzach, kto wytrwał na sam koniec. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, żeby na kanale Analiza Ekstra był robiony przegląd prasy codzienny przez całą kampanię prezydencką, bo mam taki plan, żeby troszeczkę też na żywo na kanale Analiza Ekstra rzeczy porobić. I czy chcielibyście kampanię na żywo, czyli codzienne spotkania na żywo przez czas kampanii. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.